Dziewiąty Kongres Morski to dwa dni, to pięciuset uczestników, to kilkanaście paneli tematycznych i kilkudziesięciu prelegentów wyjątkowej klasy specjalistów w zasadzie z całego świata. Dziewiąty Kongres Morski to również dwa dni bardzo mocnych prac dotyczących rozwiązywania najważniejszych problemów, tworzenia najnowszych idei dotyczących branży morskiej. To tutaj wykuwają się nowe pojęcia i nowe idee, które za chwilę znajdą odzwierciedlenie w rzeczywistości. Szanowni Państwo, dziękując i uważając dziewiąty Kongres Morski za zamknięty, zapraszamy powoli na dziesiąty jubileuszowy kongres, który odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Serdecznie dziękuję.